Henry Ford, ikona amerykańskiego przemysłu i geniusz motoryzacji, a zarazem człowiek, którego idee inspirowały samego Adolfa Hitlera. Jego fabryki produkowały ciężarówki dla Wehrmachtu, a sam Ford otrzymał od trzeciej Rzeszy jedno z najwyższych odznaczeń. Oficjalnie był biznesmenem, ale jego wpływy na nazistowskie Niemcy sięgały znacznie głębiej, niż można by przypuszczać. Henry Ford urodził się trzydziestego lipca tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku w Michigan, na farmie należącej do jego rodziny. Od najmłodszych lat Ford wykazuje wyjątkowe zainteresowanie mechaniką. Już w wieku szesnastu lat opuścił dom rodzinny i przeniósł się do Detroit, gdzie rozpoczął praktyki jako mechanik. Jego kariera nabierała tempa, a w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym zaczął pracować u samego Edisona. Ford zyskuje uznanie jako utalentowany konstruktor, a dzięki wsparciu finansowemu Edisona rozpoczyna własne eksperymenty z pojazdami napędzanymi silnikiem spalinowym. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym zbudował swój pierwszy prototyp samochodu. Był to czterokołowy pojazd z lekką ramą i dwucylindrowym silnikiem, który osiągał zawrotną jak na tamte czasy prędkość trzydziestu dwóch kilometrów na godzinę. Po kilku nieudanych próbach założenia własnej firmy w tysiąc dziewięćset trzecim roku Ford znalazł inwestorów i utworzył Ford Motor Company. Jego celem było stworzenie taniego, niezawodnego i dostępnego dla absolutnie każdego samochodu. Udało się to w tysiąc dziewięćset ósmym roku, gdy firma zaprezentowała Model T. Ford nie tylko stworzył popularny samochód, ale także zrewolucjonizował sposób jego produkcji. W tysiąc dziewięćset trzynastym wprowadził taśmę montażową, która pozwoliła na znaczne przyspieszenie procesu produkcyjnego i zarazem obniżenie kosztów. W rezultacie Model T stał się pierwszym autem dostępnym dla przeciętnego Amerykanina. Początkowo kosztował osiemset pięćdziesiąt dolarów, ale dzięki nowej technologii jego cena spadła do trzystu dolarów. Czyli na dzisiejsze tyle, ile tu się wyświetla.
Sukces Forda był niepodważalny. W latach dwudziestych dwudziestego wieku niemal połowa wszystkich samochodów na świecie pochodziła właśnie z jego fabryk. Firma szybko się rozwijała, a Ford otwierał kolejne zakłady produkcyjne, w tym także w Europie. Podczas pierwszej wojny światowej Henry Ford zaskoczył wielu swoich pacyfistycznym podejściem. Choć jego firma była już wtedy dużym graczem na rynku motoryzacyjnym, Ford osobiście sprzeciwiał się wojnie i uważał, że konflikty zbrojne są wynikiem manipulacji bankierów i międzynarodowych elit finansowych. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku postanowił nawet podjąć się wyjątkowej misji, ponieważ sfinansował tak zwany statek pokoju, czyli luksusowy liniowiec Oscar dwa, który miał za zadanie popłynąć do Europy z delegacją działaczy pokojowych. Misją było nakłonienie walczących stron do zawarcia rozejmu. Ford był absolutnie przekonany, że jego autorytet i wizja wystarczą, aby zakończyć globalny konflikt. Statek opuścił Stany Zjednoczone czwartego grudnia tysiąc dziewięćset piętnastego roku z ponad sześćdziesięcioma pasażerami na pokładzie, w tym politykami, dziennikarzami oraz działaczami na rzecz pokoju. Jednak zamiast przynieść oczekiwane efekty, wyprawa, no cóż, szybko i to niezwykle szybko przerodziła się w medialną farsę. Ford zachorował na pokładzie i wkrótce po przybyciu do Norwegii wrócił do Stanów Zjednoczonych. A całą misję zostawił bez przywództwa. Statek pokoju zamiast zakończyć wojnę stał się obiektem kpin ze strony absolutnie wszystkich światowych mediów. Jednak mimo fiaska misji Ford wciąż angażował się w działania pacyfistyczne. Odmówił produkcji sprzętu wojennego dla armii amerykańskiej aż do tysiąc dziewięćset siedemnastego, gdy U S A oficjalnie już przystąpiło do wojny. Dopiero wtedy jego fabryki zaczęły produkować pojazdy wojskowe oraz silniki lotnicze na potrzeby aliantów. Tylko wiecie, z tą niechęcią do wojny to też było tak, że Ford dostarczał pojazdy również do Wielkiej Brytanii i Francji, a jego firma miała kluczowy udział w wojennej logistyce aliantów. Produkował mniejsze ciężarówki Model T, które były wykorzystywane na froncie do transportu żołnierzy, transportu zaopatrzenia. No i biorąc pod uwagę to, co robił w czasie drugiej wojny światowej, to ten oficjalny przekaz co do niechęci do wojny jakoś mi się trochę nie klei.
Po zakończeniu pierwszej wojny światowej Henry Ford skupia się na dalszej ekspansji swojego przedsiębiorstwa. W latach dwudziestych jego firma dominowała na rynku motoryzacyjnym, a sam Ford stał się jednym z najbogatszych ludzi na świecie. Jednak to w tym okresie jego działalność zaczęła budzić coraz większe kontrowersje. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Ford postanowił wykorzystać swoją pozycję do propagowania swoich poglądów. Przejął lokalną gazetę, którą przekształcił w platformę do szerzenia antysemickich treści. Przez następne lata publikował w niej liczne artykuły oskarżające Żydów o kontrolowanie finansów, wywoływanie wojen i manipulowanie polityką. Jego teksty zostały później zebrane w czterotomową książkę, a ta odniosła ogromny sukces w Niemczech, była szeroko rozpowszechniana, a jej treści stały się częścią ideologii nazistowskiej. Ford nie poprzestał jednak na publikacjach, zaczął także rozszerzać swoją działalność w Niemczech. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku otworzył tam swoją pierwszą fabrykę, Ford Werke w Berlinie. Był to jeden z pierwszych kroków do głębszej współpracy z niemiecką gospodarką. Pod koniec lat dwudziestych Ford nawiązał także współpracę z niemiecką partią nazistowską, wspierając ją no, finansowo. Niektórzy badacze sugerują, że jego przedsiębiorstwo przekazywało Hitlerowi środki w wysokości nawet pięćdziesięciu tysięcy dolarów rocznie, co w przeliczeniu na dzisiejsze pieniądze stanowiłoby milionowe sumy. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku Ford otrzymał specjalne podziękowania od niemieckich nacjonalistów za wkład w walkę przeciwko żydowskiemu kapitałowi. Jednak jego najbardziej kontrowersyjna nagroda miała dopiero nadejść. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym władze trzeciej Rzeszy uhonorowały go Wielkim Krzyżem Orderu Orła Niemieckiego, najwyższym odznaczeniem, jakie naziści przyznawali cudzoziemcom. Był to ten sam order, który otrzymał Benito Mussolini. Odznaczenie wręczył mu konsul trzeciej Rzeszy w Detroit, co wywołało oburzenie w całych Stanach, ale Ford nigdy go nie zwrócił, ani nie odciął się od Hitlera. Adolf Hitler darzył Henry'ego Forda niezwykłym szacunkiem. Wymieniał go jako jedynego Amerykanina, którego idee są godne naśladowania. Uważał Forda za symbol nowoczesnego, niezależnego kapitalisty, który walczy z żydowskim kapitałem i jednocześnie jest geniuszem przemysłowym.
Jego książka była jedną z najbardziej wpływowych pozycji, które kształtowały antysemicką narrację nazistów. W latach dwudziestych i trzydziestych fordowska propaganda była szeroko rozpowszechniana w Niemczech i wywarła niesamowity wpływ na przyszłych przywódców trzeciej Rzeszy. Co ciekawe, według niektórych źródeł Hitler był gotów nadać Fordowi jeszcze większą rolę w trzeciej Rzeszy. O co chodziło? W nazistowskich kręgach krążyły nawet spekulacje, że gdyby U S A wpadły w kryzys, Ford mógłby zostać przywódcą autorytarnego reżimu w Ameryce, wzorowanego na tym niemieckim. A jak więc w końcu wyglądała współpraca w czasie drugiej wojny z Niemcami? Hm. Cóż, jego niemieckie fabryki kontynuowały działalność, a amerykańska centrala nie interweniowała w sprawie dostaw dla Wehrmachtu. Dopiero po przystąpieniu U S A do wojny, gdy naciski rządu amerykańskiego stały się zbyt duże, Ford zaczął współpracować z aliantami. Ford Motor Company od lat dwudziestych dwudziestego wieku ma swoje zakłady w Niemczech i Francji. Początkowo ich działalność koncentruje się na produkcji cywilnych samochodów, jednak po dojściu Hitlera do władzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim firma zaczyna dostosowywać swoją produkcję do nowej rzeczywistości. W niemieckiej fabryce Ford Werke w Kolonii już na kilka lat przed wojną rozpoczęto produkcję pojazdów użytkowych, które mogły znaleźć zastosowanie w armii. Po wybuchu wojny zakład w pełni przestawił się na produkcję dla Wehrmachtu, dostarczając ciężarówki Ford G dziewięćset siedemnaście T jako podstawowe pojazdy transportowe niemieckiej armii. Transportery opancerzone używane przez dywizje pancerne czy silniki lotnicze dla Luftwaffe. Według różnych szacunków, niemniej jednak co trzecia ciężarówka Wehrmachtu miała zostać wyprodukowana w fabrykach Forda. Czy w fabrykach? Tak, w fabrykach tak, stosowano pracę przymusową. Oczywiście, że tak. Wśród robotników znajdowali się jeńcy wojenni, deportowani robotnicy przymusowi z okupowanych terytoriów oraz wszelkiego rodzaju więźniowie i więźniowie obozów koncentracyjnych. Warunki pracy skrajnie trudne. Więźniowie byli zmuszani do wykańczających zmian, nie mieli odpowiedniego wyżywienia, a opóźnienia w produkcji skutkowały laniem albo zabijaniem. Tyle.
Z różnego rodzaju przekazów historycznych wynika, że w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czterdziestym piątym w niemieckich zakładach Forda mogło pracować kilkadziesiąt tysięcy osób zmuszanych do niewolniczej pracy. Ale to nie wszystko. Francuski oddział Forda również współpracował z nazistami. W praktyce oznaczało to, że fabryki Forda w Vichy dostarczały ciężarówki dla Wehrmachtu jeszcze długo po tym, jak Stany Zjednoczone przystąpiły do wojny. Rodzina Fordów była przekonana, że niezależnie od wyniku wojny ich biznes musi przetrwać. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku U S A przystępuje do wojny, co teoretycznie powinno było oznaczać zerwanie wszelkich więzi z trzecią Rzeszą. Jednak niemieckie oddziały Forda nadal pracują pełną parą, dostarczając Hitlerowi sprzęt wojskowy. Według różnych szacunków produkuje się tam siedemdziesiąt procent ciężarówek używanych przez Wehrmacht, dziewięćdziesiąt procent transporterów opancerzonych, do tego silniki do niemieckich samolotów i pojazdów pancernych. Podczas gdy amerykańskie bomby spadały na niemieckie miasta, zakłady Forda nadal produkują pojazdy dla nazistowskiej armii. Firma nigdy nie zamknęła swoich niemieckich fabryk, nigdy nie wydała rozkazu zaprzestania współpracy z Hitlerem. Pod koniec wojny alianci w końcu zbombardowali niemieckie fabryki Forda w Kolonii. Jednak po wojnie Ford Motor Company wystąpiło do rządu amerykańskiego o odszkodowanie. A wiecie, co jest najlepsze? Otrzymało je. Firmie wypłacono jeden i jeden miliona dolarów za straty wojenne poniesione w wyniku alianckich bombardowań niemieckich fabryk Forda. K***a, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Podsumowując, Ford zarabiał zarówno na produkcji dla nazistów, jak i dla aliantów, a po wojnie dostał jeszcze odszkodowanie za straty poniesione podczas alianckich nalotów. Kurwa. A ile wart był interes z nazistami? Ile Ford zarobił na współpracy z trzecią Rzeszą? <laughs> Nie ma dokładnych danych, ponieważ wiele transakcji przeprowadzono w taki no, specjalny sposób. E, Dokumenty zaginęły, zostały zniszczone w zawierusze wojennej. Strata tata te wszystkie pierdoły. Jednak słuchajcie, szacuje się, że zyski firmy w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć to w przeliczeniu na dzisiejsze realia miliardy dolarów.
A jakie były największe źródła dochodów Forda w czasie wojny? Sprzedaż ciężarówek Wehrmachtowi, dostawy części do niemieckich samolotów, wykorzystywanie taniej siły roboczej, co znacząco obniżało koszty produkcji. Zyski firmy nie zakończyły oczywiście się wraz z upadkiem trzeciej Rzeszy. Po wojnie Ford uniknął jakiejkolwiek odpowiedzialności, a jego niemieckie oddziały szybko odbudowały swoją pozycję. Ale żadnej kary, nic. Jeżeli ktoś po obejrzeniu moich kilku poprzednich filmów z tej serii ma jeszcze jakieś kur... jakiekolwiek wątpliwości, to błagam was. Nie, kurwa, żadnej odpowiedzialności. Po wojnie Ford Motor Company tłumaczyło się, że centrala w U S A no nie miała po prostu kontroli nad tym, co się działo w europejskich filiach. No, po wojnie firma odżyła, co prawda, odbudowała swoją pozycję, no i nigdy nie została ukarana. No ale co oni mogli biedni zrobić? Gdzie Europa? Gdzie Stany? Dopiero w dwutysięcznym roku Ford zgadza się przekazać trzynaście milionów dolarów na fundusz odszkodowawczy dla ocalałych robotników przymusowych. Jak to mówił klasyk? trzynaście milionów? Czyli co? Chuj sto. trzynaście milionów wobec tych miliardów, które zarobili. Biznes Forda przetrwał wiele, a jego współpraca z nazistami stała się jednym z najbardziej przemilczanych rozdziałów historii dwudziestego wieku. Aż do dziś.